Jeśli kiedykolwiek marzyłaś uszyć sobie suknię jedwabną, a strasznie się boisz jednak szyć z tego jedwabiu, ale jednak czuję się, że na siłach może przy mojej pomocy spróbujesz sobie uszyć, to zapraszam Was na nasz kurs, e, kurs szycia sukni jedwabnej. Oczywiście pokazuję, jak ją wykroić, e, jak e, to wszystko uszyć. Mamy tak samo wykrój do tej sukienki. Zobaczcie, to jest sukienka z dekoltem V, zakładanym. Naprawdę nie jest to łatwe w szyciu. Ja to wszystko Wam opowiem, żeby tutaj się nic nie porozciągało. Te wszystkie szwy, jak obrabiać te wszystkie właśnie rękawki. Zobaczcie, jaki piękny mamy tutaj tył. Nauczę Was, jak robić pętelki ze skosa, żeby były jak najcięższe. I w ogóle was, Wam pokażę, jak na przykład szy, wszyć zamek kryty w linii skosa, tak? Pokażę Wam, jak fajnie można odszyć falbanę, gdzie nie ma ani jednego szwu overlockowego. Słuchajcie, w tej sukience ten szew po prostu nie istnieje. Także zapraszam Was jeszcze raz na kurs szycie sukni, sukni jedwabnej. I chciałam jeszcze jedną rzecz zaznaczyć. Jeżeli Was interesuje ten wykrój, to ten wykrój też posiadamy w rozmiarze trzydzieści osiem. Można go wykupić i uszyć sobie identyczną sukienkę, jak my mamy tutaj właśnie w naszej szkole. Zapraszam do nauki.
No a właśnie tak ta sukienka wygląda od środka. Zobaczcie, wykończenia, wszystko jest y, zamknięte w środku. Żadnego overlocka. Wszędzie jest tylko wykończenie przy pomocy jedwabiu, które jest razem z podszewką zamknięty. Jeżeli Was interesuje takie szycie, jeżeli chcecie spróbować, to zapraszam Was właśnie na nasz kurs. Zobaczcie, ani jednego momentu szycia overlockiem. I tak wygląda sukienka od środka razem z falbanami. Zobaczcie, od szycia wszystko jest, ani jednego ściegu overlockowego. Także jeszcze raz Was zapraszam na nasz kurs.
Ja to przyfastryguję. I potem jak już to będzie przyfastrygowane, będę już na maszynie spokojnie będę mogła sobie przyszyć, tak? Także tak, jedną część już mamy przyfastrygowaną. Jeden jest lekko rozciągnięty, a drugi musi być lekko zdany, tak? O, taki, zobaczcie, jaki piękny efekt wychodzi, kiedy nie ma overlocka. No, możemy jeszcze sobie zobaczyć prawą stronę. Pięknie, prawda? I teraz, jak już mamy to, to dopiero w tej chwili będziemy sobie zaszywać y, tą y, zaszewkę. Wolałabym, żeby każdy z Was tą operację najpierw zrobił e, ręcznie, fastrygując, tak? Że po prostu tą część taśmy, powiedzmy pięć milimetrów od tamtej drugiej, przefastrygował. Tak? Mam, tak? O, w ten sposób to wygląda, widzicie? No i teraz co? I teraz można spróbować zamknąć ten zamek i sprawdzić, jak to w ogóle wyszło. E, tutaj trzeba bardzo uważać na, żeby nam jedwab nie wlazł pod, pod zamek.